Nie, to nie lenistwo. To twoje ciało krzyczy: nie mogę już dłużej udawać. To nie twoja wina, że znów odkładasz, że wiesz, co trzeba zrobić, a nie robisz. Za tym zazwyczaj stoi stary schemat, przekonanie, lęk. Czy ktoś kiedyś powiedział ci, że musisz zasłużyć na odpoczynek, że najpierw obowiązki, a potem przyjemności, że jak się nie narobisz, to się nie liczy? Tylko że ty nie jesteś już tą małą dziewczynką, małym chłopcem, która musi ciągle się starać, który musi więcej, żeby ktoś był zadowolony. Nie musisz się karać brakiem odpoczynku, jeśli czegoś nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Zacznij zauważać, co stoi za twoim odkładaniem. Nie atakuj siebie, posłuchaj siebie, bo czasem prokrastynacja to tylko stary schemat. Potrzebuję cię, potrzebuję twojej czułości, potrzebuję regeneracji. Chcesz zrozumieć, co naprawdę cię blokuje? Dowiedz się, jak mogę tobie pomóc. Umów się na bezpłatną konsultację. Link znajdziesz w komentarzu.